Halo, halo. Czy ktoś tu jest? Czy nie ma? Zobaczymy, czy ktoś wejdzie w ogóle na live'a. Czy ktoś dostanie powiadomienie? Czy nie? O, są dziki na wypasie. Tutaj to taki spontaniczny live. Idziemy sobie. Kiepska pogoda. Siemasz, Jaro. Siemasz. Cześć, Hercia. Jest Golden Passion. Taki kurczę spontaniczny live, bo dzisiaj off w pracy. Idziemy sobie do innego. Cześć, Mareczku, cześć, Czarny. E, Jarek, trzy szpadle umoczyłem, ale to wszystko. Siemasz, Jaro. Gdzie się wybieram? Tam takie dwa kilometry idziemy się przejść do drugiego miasteczka. Mamy tam coś, że tak powiem, do załatwienia. Nie będę mówił co, ale mamy. Zobaczcie, oczywiście jak na wolnym. Siemasz, Adaś. Oczywiście jak na wolnym, to oczywiście pada. Wczoraj była lampa. Wczoraj była lampa, a dzisiaj...
Bardzo.
A dzisiaj kurczę deszcz. Ale warszawska Ferrari jest ze mną nieod-, nieodłącznie. Co tu piszecie? Zaczekajcie. Jest tor! Jest tor, tor! <laughs> Łukasz, siemasz. Fajnie, że wpadliście, mówię. Idę, mam chwilę czasu, mówię. Wezmę tą mordę swoją, przypomnę, bo, bo nie mogę na razie kopać, bo to człowiek niezmotoryzowany. Siemasz, Łukaszku. Siemasz. Pogoda angielska nie rozpieszcza. O, są dobermanki. Są dobermanki. Mówię, mordę swoją przypomnę wam, bo... O, jest i Kacper. Mój chrześniak jest. No. Zobaczcie, jak tutaj sobie idziemy. Tak to wygląda tutaj. Windermere, my teraz do Bowness, tak?
Tak.
Idziemy. Idziemy sobie do Bowness.
Do polskiego sklepu.
Do polskiego sklepu. O, do polskiego sklepu.
Na weekend. Jaro, wiesz jak to jest na weekend? Eee, ja mam eee, zapisy na zlot się zaczęły, Gaj. Nie no, ja w Gaju nie będę niestety. Anglia, Anglia, Golden Passion, Anglia. Denny. Cześć. <laughs> Ania Bogucka. Witam cię serdecznie. Witam cię serdecznie. Ludzie uciekają, zmykają. Jest Zibi. Jest Zibi. Eee, mnie w Gaju niestety nie będzie. Eee, bo prawdopodobnie dopiero będę w Polsce kiedy? W grudniu, co?
No.
Chyba w grudniu. Chyba w grudniu, jak wszystko tutaj się ułoży.
Po co do Polski? Do ciepłych krajów odwiedzę.
No. <laughs> Nie, ja do Tamizy to ja mam czterysta mil, także nie ma szans, nie ma szans, ale tutaj siema Daniel. Aneksja Tamizy. Łukasz, yy... numer telefonu na Messengerze mnie łap, no. No długo mnie nie będzie, Doberman. Długo mnie nie będzie. Eee, no trzeba zapieprzać i tyle. I tyle, a
Sezon w pełni.
miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że załatwię sobie tutaj jakieś pozwolenia, chociaż tutaj właśnie kolega z pracy powiedział, że jest jeden tu Polak, który w okolicy śmiga, więc myślę, że myślę, że zaraz coś pokopiemy. Super, Jaro, że wpadłeś na chwilę chociaż.
A, to polski kościół. Jak coś.
Adriana, <laughs> haha, no tak, tak. Jest tutaj. No gdzie na, weź sobie na YouTubie, weź sobie na YouTubie, e, jest do mnie mail przecież, kurczę, no. Tęsknicie. <laughs> Ja tam tęsknię za rodziną, żoną i, i co? I kopaniem. I kopaniem, chociaż mam nadzieję, że to się szybko zmieni. Chociaż bez, bez samochodu to tu jest ciężko coś sobie znaleźć. Niestety. Niestety.
Widzę, że pomału uciekacie. Nie będę przedłużał. Jeszcze mam ile? Z pięć minut na piechotkę. Hej, kolorowa. Hej. Także tak to wygląda. Zobaczcie, wszystkie domy, nie domy. O, tu kościółek. Wszystko. E, to jest wszystko. Tam tysiąc siedemset, jakieś takie lata mniej więcej. Tak to tutaj wygląda. Dzisiaj pogoda pod psem. Cześć, Dorotka. Nie, nie w drodze do pracy, w drodze do polskiego sklepu, wiesz? W drodze do polskiego sklepu. Trzeba zrobić jakieś zakupy.
Faworki.
A, no właśnie, bo w zeszłym tygodniu nie daliśmy rady zrobić faworków ani pączków, więc idziemy też po smalec na, będziemy robili dzisiaj faworki. Tydzień później, tydzień później, ale zawsze,
Ale, ale będzie.
no mam nadzieję, Golden Passion, że nakopię tych Rzymków. Fibul złota i tego, i, i, i tym podobnych. Chociaż w Polsce też tego jest, też tego jest. Nie narzekajmy, nie narzekajmy. <laughs> O. Siema. Smalec i odrobina whisky, no. Co ja ci tutaj dużo mogę powiedzieć, no. Jest i smalec, jest i whisky. Jak potrzeba.
Co jest?
A tu prawie wiesz, whisky tańsza od wody. <laughs> Się śmieje, nie. Nie, nie. Zobaczcie sobie, taka, taka miejscowość mała.
No tak. No dobrze pan, panie Grześku, dobrze pan mówi.
No.
Bo woda trzydzieści funtów na miesiąc, a łycha dwadzieścia.
No właśnie. No właśnie. Co tu jeszcze piszecie, bo czat mi ucieka. Nie wiem, czy piszecie, czy nie piszecie. Czy tą moją mordę chcecie jeszcze oglądać? Cześć, Romku. Cześć, Krzychu. Siemandero. Krzychu, ja pamiętam o tobie. Muszę żonie powiedzieć o tych lizakach, o tych koszulkach i pamiętam, tylko wiesz co, mam za dużo... E... O, są i grochale, są i grochale. <laughs> e, mam za dużo na, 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 na bańce po prostu. E, jak to, czy łatwo tam znaleźć, czy łatwo tu znaleźć pracę, no. Łatwo, jak masz, jak masz status osiedleńca, to łatwo, nie? To jest pracy aż, aż nadto.
Co, Adaś? Pogoda jak u mnie, no. A Romek, a wczoraj była... Siemasz, misiek. A wczoraj była lampa, ale wczoraj się było w pracy, dzisiaj jest off i oczywiście pada. Ale ja tutaj tak zauważyłem, że jeden dzień pada, jeden dzień słońce.
Tak co tydzień będzie.
Jeden dzień pada, jeden dzień słońce. I to, wiesz, jak się trafi, to się trafi. Także wy się tam szykujcie na Warszawę już, co po niektórzy. Na piątek, sobota. <laughs> Ale ogólnie jest fajnie. Ogólnie jest fajnie. Do polskiego sklepu mamy na piechotkę, kurde. Siemasz, Krystian. Do polskiego sklepu mamy, nie wiem, z półtorej kilometra, nie? No. A tu jest co tu jest?
Policja.
Policja. Posterunek policji. Też widać, zobaczcie. Też chyba za nowy nie jest budyneczek. Tak wam pokażę. Swoje lata ma. Swoje lata ma na pewno. Co tam jest? Pada, nie wiem, czy mnie słyszycie dobrze, czy nie słyszycie, bo tutaj przy drodze idziemy takiej, ale, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie, że jest okej. Bo mi ten czat spierdziela, rozumiesz? Yy, Kramerek, nie oddamy. Nie tak prędko musimy nakować. No pewnie. <laughs> e, ile te miasteczko, ile te miasto ma, może mieć lat? To chyba tysiąc dwieście, tak? Coś tutaj Marcin mówił. Chyba coś tam było założone tysiąc dwieście, coś takiego, no. Także... Ee, ja z kim idę, Zibi? Z Milenką. Z Milenką idę. Idę z Milenką. O, zobaczcie, ja tu wszędzie takie jakieś guest house'y, coś takiego.
To jest hotel akurat ten.
A, tu jest hotel.
Great Manor.
Także to wszystko nie jest, nie jest nowe. Bardziej stare jak nowe. O, widzicie? Ten akurat hotel powstał w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku.
Jak to to Anna?
tysiąc osiemset czterdziesty ósmy. Ten hotel. Także wcale taki stary nie jest. No ale swoje ma. Swoje ma, prawie dwieście lat. Siemasz Wojtek. Siema Druitaj. He. Pozdrowienia Milenka dla ciebie tutaj od Ani.
Wzajemnie.
No. No. Kalisz starszy jest. No. Nie wiem, o, jest Pablo Treasure Hunter. Siemanko. Roman też cię tutaj pozdrawia. A tak to wszystko to tak. No.
Tam jest jezioro.
No, tam jest, tam jest jezioro Windermere. Tam na końcu. W ogóle ee, kto z Anglii to może wie, ale tu jest ee, no, najdłuższe jezioro na wyspach.
Najdłuższe jezioro.
To taka turystyczna miejscowość. Małe miasteczka. Bardzo przyjemnie.
O, ja tu trenuję.
E, co?
Ja tu trenuję.
No.
W tej szopie.
Tanio nie jest, tanio nie jest. Ale dobrze. Moja żona do mnie przylatuje osiemnastego, także będzie dobrze. Pablo, kurczę, żebym ja tylko miał już te pozwolenia, żebym ja był zmotoryzowany, to ja bym jeździł po tych farmerach i ich na kolanach prosił, żeby już można było kopać, no. A tu wiesz jak tu jest, jak się... Co ja rano zrobię? Gdzie ja pójdę, jak tu jest wszędzie, wiesz tam, tu jest dziesięć mil, tu jest piętnaście mil, wiesz. Duże i długie, no. Siemanko Robocop, siemanko.
Ale jezioro?
Jest warszawska ferajna, jest. Dobrze, fajnie. Fajnie, że jesteście. A ja już mam taki głód wykopkowy, że normalnie nie wiem, czy gryźć. Eee, nie wiem, no. No tragedia jest, tragedia jest. Myślałem, że tu będę kopał non stop. Tutaj Adaś Chora-, Chorazik, yy, Choraziak ma, że tak powiem, stara mi się pomóc, ale tutaj w tej okolicy jest ciężko z tymi kopaczami naszymi z Polski. Więc, więc nie jest tak różowo, jakby się wydawało. My w, w poradni wchodzimy teraz. Cześć Aniu, cześć Aniu. Super, że byłaś. Fajnie, że wpadłaś. O, zaraz wam pokażę polski sklep, e, który prowadzi Polka i Hiszpan, tak?
Tak.
Małżeństwo, tak. Polka i Hiszpan. Co tu jest?
Jak się ogarnę, Pablo, to na pewno nie, nie, nie omieszkam. Mówię, no najwcześniej wracam do Polski w grudniu. Pogodę mam miodzio. <laughs> Jest szczepionka na antywykopki, nie ma. O. Wiecie co? Dzięki, że wpadliście, będę kończył. Będę kończył, bo musimy jakieś zakupy zrobić. O. Zobaczcie, jak ktoś by chciał. For sale. Kościółek taki. Taki kościół. Jak macie parę, myślę, baniek funtów, to, to zapraszam. Cześć Druj, cześć Andrzej. Pozdrawiam was serdecznie, dzięki, że wpadliście. Mówię tak, szedłem, mówię, a odpalę, mordę wam swoją pokażę i, i tyle. Do zobaczenia, cześć, nara.